Witam, <clears throat> witam. Pierwszy dzień w sklepie e, minął. E, nie było jakiejś rewelacji, ale jak na, na wtorek to całkiem nieźle, bo pięć dyszek wpadło w taki czy w inny sposób. Ze sprzedaży takiej typowej to tylko trzydzieści funtów i dwadzieścia funtów dostałem od tutaj dealera, który e, na terenie mojego sklepu dokonał dobrego dealu, więc stwierdził, że mi odpali dwie dychy. No także dzisiaj pięć dych dnióweczka, więc nie jest tak najgorzej. Na wtor- we wtorek z reguły nic się nie dzieje. Poczęstuneczek był, baloniki ku uciesze mojej córki. E, I weszło bardzo, bardzo dużo ludzi. Naprawdę bardzo dużo ludzi, muszę powiedzieć. E, I jestem zadowolony. Tutaj jeszcze ta góra ta niedokończona, ale właśnie idę na stary sklep jeszcze pakować woreczki, pakować kartoniki, żeby po prostu przenieść resztę rzeczy do piątku, żeby się z tym wyrobić. Na piątek jest to umówione, że mi resztę przewiozą. Dzisiaj udało mi się zakupić jeszcze ten piękny okaz drewnianego okrętu. Jest trochę zaniedbany, postał trochę na strychu, ale bardzo fajnie to wygląda. To może być bardzo ciekawa dekoracyjna sytuacja dla kogoś, kto lubi nautical sprzęty. I dużo ludzi oczywiście interesowa- zainteresowanych jest rzeczami, tylko wiadomo, cena. No ale też nie mogę tego robić za darmo. No, tak jak mówię, pięć dych wpadło, więc jest całkiem nieźle. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Napiszcie, co sądzicie o tym layoutie. Tutaj jeszcze oczywiście dojdą kilka rzeczy, tak jak mówiłem, tutaj dojdą jeszcze zegary, które może dzisiaj spakuję. Tutaj zablokowałem tamten went, tutaj będzie szło na wprost lustro. I tu po środku jeszcze stanie stół slash wyspa, na której po prostu będziemy, będziemy jeszcze coś układać. Zamówiłem już coś takiego, żeby mi poszukał w vintage'owej wersji stół inżynierski. Tam te mebelki widzieliście, pokazywałem je. <clears throat> sto osiemdziesiąt funtów za nie chce vendor, bo są bardzo rzadkie tego typu rzeczy. Dobra, poproszę o komentarz. Dziękuję za komentarze wcześniej. Jest paru bardzo aktywnych osobników, jak pan Toruniak z Torunia. Pozdrawiam, dziękuję za komentarze. Fajnie, że, że oglądacie i komentujecie. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.